To jest Superman. Ma 2000 HP, laser, może latać, przebijać się przez budynki, a ja dzisiaj zmierzę się z nim w pojedynku 1 na 1. Jednak najpierw muszę się w niego zmienić. A żeby mieć największe szanse, najlepiej polecieć na bunkier. I najlepiej jak się wam zrespi jeden z tych na środku, bliżej środka mapy. I mi się zrespił ten nad górką, on jest w miarę okej. I też obok tego bunkra jest ten posąg, dookoła którego biegają duszki, a duszka z daszami też potrzebuję. Po co, dowiecie się trochę później. Lutuję skrzynkę C, biorę te łapy, rift i lecę na to, na duszki. Rift na szczęście jest nieskończony, więc będę mógł go użyć znowu. Daj mi duszka, daj mi duszka. Tam, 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 dobra, git. Wracam do bunkra, rzucam sobie duszka. No i teraz zostało tylko czekać. Pojawił się Superman. Gdzie? Tu, dobra, zarąbisty. Zarąbista lokalizacja. Tylko teraz tak, on się od razu na ziemi nie respi. Tu widzę, że jeżdżą dwa auta i to są auta dwóch ziomeczków, którzy też chcą wziąć Supermana, ale ja muszę być pierwszy. Ten Superman jeszcze spada na ziemię i w momencie, kiedy on spada, to on tak bardzo odrzuca. I trzeba być na to przygotowanym. Oni się biją między sobą. To git, git. Bijcie się między sobą. Ja w tym czasie wezmę sobie Supermana. Dawaj, dropuj! Dobra, zabuduję sobie plecy, żeby mnie nie odrzuciło. Chociaż wydaje mi się, że nie odrzuci mnie. Dobra, git. Dasz? Dasz? Dawaj! Tak jest! Zamieniam się w Supermana, widzę, że tu już ziomek jeździ deską. Spróbuję wygrać grę jako on, ale nie wiem, czy to jest możliwe. Każdy kill, którego zrobię, daje mi trochę więcej czasu życia. Bo jak widzicie, nawet nie tracę teraz HP, a i tak Supermanowi spada HP. Znaczy, na odwrót. No nieważne. W każdym razie muszę zabijać, żeby żyć. Uuuu! 200. Kasuję cię, ziomeczku, nie masz ze mną szans. I teraz odzyskałem HP, po prostu na Supermanie jest syfon. Tylko kwestia jest taka, że muszę znajdywać ludzi w porę. Ale liczę, że ktoś może przyjdzie ze mną powalczyć. Dajcie mi ludzi. W ogóle dzisiaj idę na Supermana do kina. Nie wiem, czy wy już byliście, czy nie, ale możecie mi napisać, jak wam się podobał, jeżeli byliście. Ja zawsze czytam wasze komentarze, bardzo chętnie poczytam też o tym. Naprawdę tracę dużo HP, ale tu coś się bije. Jest, strzela do mnie, strzela do mnie ziomek. On się nawet nie broni, on się nawet nie broni. Odzyskałem dużo HP, ktoś użył rifta. Lecę go zabić. Jest, widzę, biega ziomek. Chodź tu, Rybson. Nie walcz, nie walcz, nawet nie walcz. 26 osób zostało. Jedzie autem, jedzie autem. Kasuje to auto, ucieka ode mnie już. <laughs> Haha. Ale będę go gonił, potrzebuję właśnie takiego killa. Jeszcze tu coś innego strzela, to w ogóle super. Ta, biją się na dole. Zarąbiście, najpierw skasuję sobie ich. Stoi na rampie, wlatuje prosto w niego. Ra! 200. Ej, czemu go nie uderzyłem? Laser, laser, kasuj go! Shiton? Gdzie jego kolega? Tu. Ej, co on ma za imbota? Dużo mi zadał. Mocny, mocny jest, ale no nie ma szans z laserem. Tu jest ziomek i on się chowa za tym posągiem i on chyba myśli, że ja nie wiem. Oj, przykro mi, ziomeczku, ja wiem! 200. Szybki aura farming na nim. <laughs> Bomba! Shiton! Nie mogę się doczekać, jak 100 widzów będzie ze mną walczyć jako Supermanem. Będzie tak epickie. Coraz mniejsza strefa, to spoko, bo mogę bardzo łatwo znajdywać ludzi, ale z drugiej strony więcej osób będzie do mnie bić naraz i naprawdę Superman jest łatwy do pokonania, jeżeli ludzie połączą siły. Za mną się biją, za mną się biją, jednak tam lecę. To ten ziomek z tym autem, ale to auto musi mieć 0 HP. Wysiedli, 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 muszę zabić dwóch. Nie, zabił jednego. Dobra, kasuję go.
Zero masz, zero masz. Użył kruka, użył kruka, nie mogę go bić. On chce wsiąść do auta, chce wsiąść do auta. Człowieku, ja ci to auto kasuję moim laserem w sekundę. Tylko podlecę do niego dobrze. No, skasuj go! Wysadziłem! Dead, shiton! Dobrze, dobrze, dobrze. Ale cały czas mam mniej HP, muszę szukać ludzi. Jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek. Kasuj go! Dead, shiton. Jest tu coś więcej, jest tu coś więcej? Nie ma. Lecę na medaliony. Trochę moje HP wróciło do normy, ale cały czas mimo wszystko mnie to stresuje strasznie. Czy tu jest medalioniarz? Widzę, widzę medalioniarza. Nie, to nie medalioniarz, to jakiś bambik, FN. No nie ma szans, że ten noba zdobył medalion, nie? W to nie uwierzę. Ej, zamienię się w robota! Nie! Do góry! Zamienił się w bestię! O kurde. No, on nie ma jak mnie bić, ale on ma strasznie dużo HP przez to, że się w bestię zamienił. Ja go sobie skasuję tak jakby z góry, bo on teraz nic nie może zrobić w sumie tą bestią. Dobra, dead. No to nie było za mądre. Oj, ale dostaję od ziomka, który ewidentnie ogarnia. I to już jest problematyczne. Nawet nie widzę go, nawet go nie widzę. Dobra, atakuję go. Ale dostaję, dostaję bardzo mocno. Oj, on ogarnia, on ogarnia, on wie, jak walczyć z Supermanem. To nie jest jego pierwsze rodeo, a moje niestety jest. Ale dałem mu 100. Jest w powietrzu, zatrzymany. No. Tak, dead, shiton. Ale on zadał mi dużo, muszę szukać innych graczy jak najszybciej. 10 osób zostało, ja mam coraz mniej HP, ja nie wiem, czy ja znajdę te 10 osób do tego czasu. Zadał mi strasznie dużo ten ziomek, dlatego każde HP jest na wagę złota, bo to też oznacza, ile mam czasu. Coś do mnie strzela, skąd? Z krzaka. O kurde, on mnie skasuje, on mnie skasuje. Nie skasuje mnie, ale też mi dużo dał. 8 osób. Dobra, medalion, medalion, lecę na medalion. Tylko problem jest taki, że ziomek teraz z medalionem może mnie po prostu skasować, bo mam 0. Gdzie jest medalioniarz? Tu, widzę. Dobra, kasuję go. Ra! No zgiń! Dobra, zginął. Wysadziłem całą stację. Przelecę przez tą stację też. Sprawdzę, czy nikogo nie ma w środku. Gdzie wy jesteście? Potrzebuję człowieka, żeby żyć. Jest! O kurde. On mi dużo dał, ale ja mu dałem więcej. Odzyskuję cały czas troszeczkę HP, ale to jest za mało chyba, żeby dożyć do top 2. Biega ziomek. Widzę, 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 widzę. Dawaj mi HP. Laser! Oj, chyba za daleko. Nie wiem, czy dosięga. No tak średnio, tak średnio działa ten laser na tą odległość. Lecę prosto w niego, lecę mu przywalić. Chodź tu! I drugi tu jest od razu. Nie! Dead! I drugiego. Dead. Nice. Dobra, dobra, to mi dużo dało, to mi dużo dało. W ogóle to przelatywanie przez budynki jest tak satysfakcjonujące. Top 4, top 4, to jest do zrobienia. Osiągnąłem przynajmniej już cel killowy. Mam 15 killi, ale mogę jeszcze wygrać grę. Jeździ ziomek, jeździ ziomek. O stary. On lata, ty! Superman! No, on bardzo może szybko uciekać. Zatrzymał się. Zatrzymał się i to jego błąd. O, to mój błąd, że ja się zatrzymałem za wysoko. Jednak nie, wysadziłem auto. Zero masz. Dawaj, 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 dawaj. On nie może nic zrobić. Nie, nie ma jak uciec, nie ma jak uciec. Odładowuj mi laser, odładowało mi. Nice, top 3! Nie sądziłem, że to w ogóle będzie możliwe przez tą stratę HP, ale pojawiła się szansa na wygranie tej gry. Jako Superman. Dwie osoby mi zostały i muszę ich znaleźć, a to jest najtrudniejsze. Gdzie wy jesteście, chłopaki, no? Biegnie! Biegnie, jest! Ale ja mam zero! Ja umrę zaraz! Nie zdążę go zabić nawet! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, błagam! Kasuj go, szaman!
Tak, tak, tak! Dobra, odzyskałem trochę. Muszę tylko znaleźć ostatniego. Stary, gdzie jest ostatni ziomek? Jest, widzę, biegnie. Biegnie, chyba zdążę. Powinno się udać, ale nie wiem. Chodź tu, kasuję cię laserem w tej wodzie. Ej, dał mi dużo! 1 HP mi zostało dosłownie. Ja pierdzielę, ale się udało. Win z Supermanem. Let's go. Było blisko, bo jak zabijałem ostatniego ziomka, miałem dosłownie 7 HP. I już niedługo jako Superman zmierzę się ze 100 widzami. Ale zanim to muszę wykonać kolejne zadanie, czyli pojedynek 1 na 1 z Supermanem. Kiedyś już robiłem taki pojedynek z Godzillą i oj, to było trudne. Szczególnie, że Superman będzie miał do dyspozycji wszystkie swoje umiejętności, a ja tylko mój samochód i ten ekwipunek. Wjeżdżam na tą górkę, bo Superman już jest centralnie obok mnie. Gdzie on jest? Nie widzę go, 300 metrów ode mnie, widzę go na radarze, ale nie widzę go w grze. Gdzie on jest? Jest tu, nade mną! Ja pierdzielę! Dobra, wysiadam z fury, zaczynam go ładować, zaczynam go ładować. Muszę go bić trochę, muszę go trochę bić. Mam też dużo shockwave'ów i itemów, żeby uciekać. O kurde, o kurde. Nie! Laser jest w stanie zabić mnie w sekundę, muszę bardzo uciekać od tego lasera. O kurde, o tym mówię. Będę go bił, będę go bił, biję go, biję go, ale nic nie trafiam. O, no mam zero, mam jeden, mam jeden. Na szczęście mam medalion, który sam mnie leczy i Superman też traci HP w czasie, więc czasem wystarczy, żebym po prostu uciekał. Lecz mnie, lecz mnie tym medalionem, lecz mnie tym medalionem. Dobra, atakuję go. Lecę do góry, przeładuję do alberetki, on tu jest. Ładuję go w locie, do góry. Ale go wyminąłem, ale go wyminąłem! Wyminąłem jego uderzenie. O nie, za górkę, za górkę, pod górkę, pod górkę. I teraz do góry. O, strollowałem sobie rotate. Do góry, wybijam się, celuję. No piknij, no piknij! Nie, no co on robi? 39. O kurde, GG. Przeleciałem obok niego. Jak jest w laserze, to jest jakby zestonowany, nie może nic robić. No ale ja go też nie mogę trafić. Ale jest lipa, ty. Ale ma zero, ma zero, przez chwilę widziałem jego HP. Ma naprawdę jeden. Ty, zniknął. Już? GG? Tak łatwo? Hell nah, bro. Superman w pojedynku 1 na 1 okazał się bardzo słaby, a to głównie dlatego, że główną zaletą Supermana jest syfon, który dostaje za kile. I w momencie, kiedy Superman nie ma na czym zregenerować swojego HP, bo jedynym jego przeciwnikiem jestem ja, po prostu jest bezużyteczny. Jednak teraz to się zmieni, bo ja jako Superman zmierzę się ze 100 widzami. I żebym miał jakiekolwiek szanse w tym pojedynku, jedyne czego mogą używać widzowie to strzelby. W tym momencie zamieniam się w Supermana i 99 widzów, no jakoś około, chyba z 70, ma za zadanie mnie pokonać. Mogą używać tylko pomp wszelkiego rodzaju, mogą używać budowania, mogą używać baniek i mogą używać daszy. Tylko że jak widzicie, moje HP już spada i muszę jak najszybciej znaleźć kogoś, żeby swoje HP odzyskać. To jest największa wada Supermana, że on cały czas traci HP i w momencie, kiedy nie zabijasz, to nie odzyskujesz tego HP i też dlatego Superman tak szybko przegrał ze mną pojedynek 1 na 1. Jest tu, jest tu, jest tu, zaczął budować! Ja go nie widziałem. Ej, bo ja dostaję bęcki już niezłe. Ty, niedobrze, niedobrze. Wznieś się do góry, szaman.
Dobra, skasuję sobie tego ziomka najpierw jednak. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, masz zero, masz zero, masz zero. Nie, użyję daszy. Ej, dasze są OP jednak. Dead, dead. Chyba bardzo niedobrze, że im pozwoliłem używać daszy, bo bardzo ciężko z Supermanem się zabija ludzi na daszu. Elo? Elo, Bambik? Ma bańkę, wlecę w niego pięścią, walnę mu hita. Nie wiem, czemu nie rzuci sobie daszy, jakie ma, ale muszę eliminować ludzi z daszami, póki jest wczesny zone. Panowie, gdzie się chowacie? Walnąłem mu hita, znalazłem go, pa, on jest w szoku, on nie wie, co się stało. Ha! Ale lipa, wleciałem w randomowy budynek, on tam siedział akurat, a tu siedzą kolejne dwie osoby. Ej, fajny jest ten Superman, on jest naprawdę OP. Pije mini. O, człowieku, GG. I tamtego też kasuję od razu. Chodź tu! Prosto w niego. Gdzie on siedzi? Pod schodami? Pod schodami. Rzucił sobie dasze. Ładuj go, ładuj go, chciał zebrać. Przez to, że chciał zebrać, umrze. Może nie umrze, może to była jednak dobra taktyka. Wlatuję w niego. Ej, nie, zatrzymałem się. Gdzie jesteś? Tu jesteś. 200! Unlucky, ziomek. Unlucky. Ziomek za bańkę rzuca. Oj, kolego, bańka ci nie wystarczy. Ale go odrzuciło w ogóle. Na pół mapy poleciał. Nie gadaj, że on do wody wpadł, że ma takiego farta. Ja pierdzielę, on serio wpadł do wody. Niezły Lucky Kid, młody Seti, nie? Koleś tu autem jeździ, łamie zasady. Oj, kolego, nie, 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 takich nie lubimy. Wysadzam ci to auto w sekundę i wlatuję prosto w niego. O, nie wlatuję w niego jednak. No chodź tu. Ty. Tak się ciężko tym steruje. Gdzie on jest? Tu. 80, wybiłem go od daszy. Przynajmniej już ich znowu nie weźmie, ale mogę go skasować? Mogę go skasować, bardzo mnie to cieszy. Ktoś na 100... O, widzę dwóch, widzę dwójkę daleko. Sprawdzę sobie ten krzaczek, sprawdzę sobie ten kamyczek, sprawdzę sobie ten domek świąteczny jeszcze, nie ma problemu. Witam w domku świątecznym, witam! Ej, ile ich tu jest? Oj, on mi może mocne bomby dać ze swoim kolegą. Ale przestał strzelać, ale on mi naprawdę dał mocną pompę. W momencie, kiedy będzie biło do mnie milion ludzi naraz, to może być naprawdę ciężko. Tej bus bojowy normalnie wylądował. Nieźle. Elo. No, skrytka za rebootvanem jest sprytna, nie będę ukrywał, ale mam na szczęście moje uderzenie. Elo, stary, co tam? Co tam? <laughs> Ej! Auto bierze, ucieka, żeby cheatować! Rozwalam ci to auto. Ty, wybuch. Sam siebie zaatakował, nie? O, dobrze, bo on cheatował wcześniej. No i git. Widzę jednego. Do góry. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ty, gdzie on jest? Ty, no był tu przed chwilą. Tu jest! Zaczął budować, a ja go nie widziałem. Ej, ci ludzie się tak sprzedają, sami się sprzedają, nie? Masakra ogórek. Ja nie wiedziałem, gdzie ty jesteś, a ty się tak sprzedałeś. O kurde, jakaś baza. Ty, jakaś baza. Nie gadaj, że tu siedzi 50 widzów. Elo? Dobra, nie, jednak to nie była baza, tylko 5 randomowych schodów. Ale jeden tu siedział. Pa, siedzi. Rzucił bańkę. Ucieka. Ci ludzie się tak celują, ja o nich nie wiem, oni jakoś pokazują siebie zawsze. Niesamowite to jest. Został w bańce. Mądre, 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 ale ja wlatuję w ciebie. Oj, oj, oj. W krzaku. 80. Poleciał. Spadł? Spadł. 50? No to sorry kolego, ale jest twój koniec. Tu kolejny ziomek sobie rzucił bańkę, ale nie wie, że mogę go walnąć i wybić z tej bańki. Elo mordeczko, gdzie lecimy? Gdzie płyniemy? Gdzie płyniemy? Shiton. Tutaj cała trójka! Witam! Ale was kasuję, ale was kasuję.
Nie, on se rzucił bańkę. Ten se nie rzucił bańki. Ej, tu jest pełno ludzi! Ich muszę kasować. No, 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 no. Dead. Tygrysek. Do zona, do zona, do zona. Zone bardzo dużo bije w Supermana. Tego też kasuję. Dead. Wlatuję w niego. 200. Do zona. Dobra, on umrze w strefie. Albo i nie. Na pewno ja nie mogę wlecieć do strefy za nim. Czy tu na górce było dużo osób? Wcześniej widziałem dużo osób, ale teraz nie widzę. Dobra, idę złapać tego cheatera. Nie wytrzymam. Chodź tu! Chodź tu, cheater! Dead. Wszyscy będą na pewno latać teraz tymi daszami. Dasze są zdecydowanie OP. Zdecydowanie dałem im mocne narzędzie do ręki. Elo? Użyjesz se dasza? Użyjesz se dasza, ale czy ty to przeżyjesz? Nie przeżył, ty. Ludzie nie wiedzą chyba, że dasze nie ratują. Ziomki w boksie, wlatuję w nich. Elo, ile was tu jest? Dwóch? Chyba dwóch. Laser. Kasuję tego kolegę. W niego wlatuję? Nie wlatuję. Oj, nie wlatuję, oj, nie wlatuję. Spokojnie, szaman. Ja, nie no, Skybase, ja nie wierzę. Przecież Skybase to jest GG instant. Ej, ten koleś mnie zaraz pokona mnie sam. Mogę wylądować i iść mu pięścią dać. Ty, co to jest? Co on buduje? Co ty robisz? Co za korytarz? Siema! Unlucky, byłem na końcu korytarza, ale poleciał. Tyle baniek, a takie zmarnować. Chodź tu, chodź tu. Ty, on przeżył. Koleś jest jakiś nieśmiertelny. No, unlucky. Trochę się na nim sfokusowałem, ale tak jest. Kasuję tego ziomeczka. Unlucky, kolego. Ciebie też skasuję od razu. Witam. Nie mogę wlecieć do zona, bo dostanę bardzo duże hity. Tu kolega za drzewem. Laser! Nie wiem, czemu w takiej sytuacji na przykład nikt mnie nie bije. Mogliby naprawdę zrobić mi dużą krzywdę, chłopaki. Od propos dużej krzywdy, jest ich tu bardzo dużo. Kasuję tego ziomka. Wlatuję tu w trzech! O, nie wlatuję w nich jednak. O, jest lipa, jest lipa, jest lipa, jest duża lipa, jest duża lipa. Odpaliłem w złym miejscu. Nie, wyjdź mi stąd. Dobra, git, git. Tuhan, ej, no nie działa, nie działa damage! A jak tu się wpierdzielę pomiędzy wszystkich, to jest po mnie. Nie mogę, nie mogę, nie mogę się wpierdzielić. Muszę ten skybase zniszczyć zaraz. Na pewno mocne pompy od nich dostało, kasuję wszystkich. Na tych na trolce nie mogę nawet bić. Idę skasować skybase. Halo chłopaki, co tam u was? Pa, jak mnie biją. <laughs> Ej, ja mogę wlecieć wyżej? Mogę. O nie, tu już mam blokadę! Oni są nade mną! To i mnie mocno biją! Lecicie, panowie, lecicie! Ale mocno mnie pobili. Naprawdę dali mi mocne hity. Kasuję sobie tego ziomka. I wlatuję w te boksy od razu. 200! O kurde. No tu już się robi bardzo źle, tu już się robi bardzo źle. Tu już zaczynam dostawać hity z każdej strony. Wysadzam auto. Ty, ja naprawdę mocne hity dostaję. Co jest? Do góry, do góry, szaman, do góry. Kasuj go, kasuj go.
Ty ziomek cheatuje tam. Dobra, idę go zabić. Który tu cheatuje? Ładuję ich. Naruto! Rapapa! 200! Do góry, do góry, szaman, do góry! Kasuj, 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 kasuj. Dead, dead.
Help. No co?
Rozwalam im boksy. Wlatuję w nich, wlatuję w nich! To jest ryzyko, ale też mocne uderzenie. Do góry, kasuję kolorowego. O kurde, niedobrze, niedobrze, niedobrze. 80. Ile was tu jest? Wszystkim daję hita! Pięść ładuje, ty, ta pięść jest mocna. O kurde, niedobrze.
No i padam chyba.
Dobra, Superman jest naprawdę OP, on jest naprawdę OP. Wydaje mi się, że nie mają ze mną szans, chyba że się jakoś głupio wpierdzielę. O kurde, tak jak teraz. Ja mam połowę HP, ty. Oni wiedzą, że się mogą budować do góry i mnie bić? Chyba nie, chyba nikt im tego nie powiedział. Unlucky 200! Ej, pół HP, mało HP, mało, bardzo mało, bardzo mało, bardzo mało. Bardzo lipa, bardzo lipa. Skasuj kogoś, szaman. Skasuj kogoś po syfon, skasuj kogoś po syfon. Jest niedobrze. Nikogo nie skasowałem. Wlatuję w nich! Tak! 200 w pięciu, oj. Dead. Dead. Dostaję mocne hity, dostaję mocne hity, bardzo mocne hity. Wlatuję w nich. 200? Dobra, zabiłem 8. 200! O! <laughs> Nie, nie ze zona, nie ze zona! Do góry, do góry, do góry. Dobra, spokojnie. W nich znowu. Walę ich pięścią. O, nie mogę ich cały czas walić pięścią, będzie problem.
Dobra, padam, ale pewnie. Żeby całe NRPG się tak nie.
Dead, dead, dead. Wlatuję w nich. Bomba. Dobra. Druga bomba. O nie, druga bomba. Nie, druga bomba. Poleć, poleć, poleć do góry! Ja pierdzielę! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Mocne hity. Ten jest dobry. Wybiłem go. Elo? Oj, za zona. Oj, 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 oj. Mało, mało, mam bardzo mało, mam bardzo mało, mam bardzo mało. Spokojnie, spokojnie, szaman. Wychilluj sobie, wychilluj sobie. Problem jest taki, że jak oni siedzą w bańkach, to ja nie mogę ich bić. Nie mam jak im zadać damage'a laserem. Muszę ich bić wtedy na blisko. Zdecydowanie łatwiej mi jest w momencie, kiedy budują. Jeżeli mają jeszcze dużo baniek jako drużyna, to mogę mieć naprawdę problem. Kasuję tamtego, kasuję tego, na spokojnie. On buduje rampę. Rampa jest mądra, rampa jest mądra, rampa jest mądra. Jest ktoś nade mną? Jakiś skybase? Nie, nie ma więcej skybase'ów, dobrze. Tylko ja tą rampę mogę mu bardzo szybko zrzucić niestety, bo szkoda, że mu koledzy nie pomagają jej budować. Ale im z piąchy... Oj, niedobrze, nie walnąłem, nie walnąłem. Nie walnąłem, a jest lipa, oni bardzo dobrze współpracują jako drużyna. Czy oni dadzą radę mnie pokonać? Oj, 80, nie, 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 szaman masz 0.
Ale naprawdę jest coraz ciężej, naprawdę może ci lipa. 200, do góry, do góry, do góry, szałon do góry! Ej, ten zone się zamyka już! Co oni wszyscy chcą grać heal off? No nie gadaj, że pokonają mnie w taki sposób. Walę im wszystkim pięść! Dobra, wlatuję tu! Walę wam pięść! 200! Koniec forów! Raa, wszystkich wybijam ze zona! Chodź tu! O kurde, sam siebie wybiłem. Mam zero. Mam zero, muszę być w zonie. Pięść! Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje na ekranie w tym momencie. Siema, ziomeczku, mogę trochę jack-jacka? Przydałby mi się. Top 5 jest, ej, budują nade mną, niedobrze. Kolapsuję ich, kolapsuję ich, kolapsuję ich. Muszą spaść na mnie. Top 4. Gdzie są ci ludzie? No nie, nie gadaj, że wygrają ze mną na heal off. Mnie zone bije bardzo mocno. Zone mnie bije bardzo mocno. Oni wygrają na heal off ze mną. Wygrają na leczenie. Dead? Ostatni, ostatni ziomek został. Gdzie on jest? Nie gadaj, nie gadaj. Nie gadaj, że on mnie pokona na leczenie. No nie mogę w to uwierzyć. Szybko, szybko. Gdzie ty jesteś? Pokonał mnie! GG! Koleś grał do końca i miał tu tyle leczenia na ziemi, że dzięki temu udało mu się pokonać Supermana. No, jak widać, mózg silniejszy od mięśni. Pozdro dla wszystkich, którzy byli na filmie, bo tylko wy załapiecie to. Tylko wy załapiecie tą ciekawostkę.